No dobra, mam twoje przygotowanie, więc możemy sobie ruszyć z tematem i chyba, nie wiem, czy też wszyscy pamiętali o tym, ale może warto zacząć od tego nieszczęsnego święta i jak do tego podejść, nie?
No tak, takie święto, nie święto. No zobaczymy, w sumie się okaże na otwarciu, nie?
Znaczy wiesz, to jest to, co ci mówiłem, że ja tam rzuciłem okiem, nie wiem, czy ktoś, Łukasz, patrzyłeś może, jak to wyglądało wcześniej, bo ja i rok temu, i 2 lata temu sprawdzałem, a ty wiem, że możliwe, że masz tam jakieś statystyki z tych profili i tak dalej, ale chyba raczej nie było żadnych spadków, jeżeli chodzi o obroty w to święto, nie?
Znaczy, no nie było na pewno nic drastycznego takiego, nie? Jak w te dni, kiedy jest skrócony handel czy coś takiego.
No też mi się wydaje. No, także miejmy nadzieję, że będzie to wyglądało w miarę standardowo, a ewentualnie, no nie wiem, nastawienie się jakiegoś balansowania, tak jak to wygląda w overnightie. Jest to pewnie jakaś możliwość, bo no i zobaczymy, pewnie gdzieś tam pierwsze minuty po otwarciu na pewno sporo nam powiedzą, co się będzie działo dalej. No dobra, ale jak to widzisz ogólnie, jeżeli chodzi o dzisiaj?
Generalnie w piątek to miałem, znaczy po piątku, to miałem takie déjà vu z października zeszłego roku. Bardzo podobna sesja. I ona też była, znaczy w sumie tak, w sumie też teraz mamy październik, CPI zeszłego roku z października. Na newsie wyprzedajemy się tam wtedy, no wtedy to była większa rozpiętość punktowa, no ale generalnie finał był podobny, nie? Wyciągnięcie z dużą nawiązką jeszcze na koniec sesji. I tu też tak to wyglądało. Ciekawe, jaki to by miało swój ciąg dalszy, gdyby nie to, co się w weekend wydarzyło, nie? No bo teraz trochę pewnie, znaczy trochę, no w dużym stopniu pewnie to wpłynie na kolejne sesje, ale tak generalnie, no to bardzo podobnie to wyglądało, no i wtedy to wiadomo, to było low zeszłego roku, nie? No.
No tak, faktycznie, pamiętam, bo to właśnie gdzieś wtedy to zrobiliśmy, później już poszło już całe to odreagowanie, nie? I tak dalej.
Tak, to było wtedy jakoś, że poszliśmy, nie wiem, ze 150 w dół, ale a na koniec sesji było 200 w górę. No coś takiego, to jakoś tak to wyglądało. No ale tak technicznie to co, żeśmy dotarli do poprzedniego miesiąca dolnej bandy. Tam w sumie ten impuls wyhamował. No i na ten moment wracamy gdzieś tam w okolice rocznego VWAP-u. A czy w sensie, no tak, nie żebyśmy się gdzieś od niego oddalili, ale tak bardziej precyzyjnie, nie? I tak jak się w sumie na to patrzy, no to chyba dobrym punktem odniesienia będzie na dziś, znaczy na dziś, na nadchodzące w ogóle dni. W pierwszej kolejności dolna, a czy górna poprzedniego tygodnia, a później ta dolna miesięczna, no bo gdzieś tam jak utrzymamy się powyżej tej górnej tygodniowej, znaczy tej górnej z zeszłego tygodnia, no to będzie potencjał, żeby przetestować te właśnie piątkowe szczyty, no i może to będzie gdzieś tam skutkowało się wdarciem w to miesięczne value a później właśnie gdzieś tam razem z imbalansem na aktualnym tygodniu kontynuacją w jego zakresie, nie? No i w sumie tak z tej perspektywy chyba bym też na to, znaczy dzisiaj to akurat będę patrzył z nieco innej perspektywy, ale to o tym później, ale generalnie z tej perspektywy na to można by było z dużym powodzeniem, wydaje mi się, patrzeć. W sensie, że utrzymanie powyżej da szansę po prostu testu tego miesięcznego poprzedniego miesiąca value, co może skutkować powrotem w jego zakres, natomiast utrzymanie w poprzednim tygodniu, no to z dużym prawdopodobieństwem gdzieś tam da ruch na dolną bandę, nie? Więc tak w takim szerszym ujęciu to tak bym to widział, a w sumie
No właśnie tak się patrzę i trochę jakby kolory się tutaj ci poodwracały.
kolory się poodwracały, mówisz, no bo wiesz co, no bo właśnie do tego miałem zmierzać, bo ja generalnie mam zamiar dzisiaj na to patrzeć nieco z innej perspektywy, bardziej z perspektywy tego kompozytu, w którym się znajdujemy.
Tego 5. Nie, tego niżej? Nie, którego?
304, 341.
Okej, no, no, no.
No bo tak w sumie patrząc na te reakcje na overnight, no to on się tak naturalnie wysuwa jako tak dość respektowany punkt odniesienia na teraz, nie? I też w piątek też w sumie pierwsza reakcja to była ta przed newsem, no to była właśnie na jego dolną krawędź, nie? No później wiadomo, że wróciliśmy tam bez żadnego problemu. Chociaż na górną bandę też była reakcja w trakcie tego ruchu do góry, nie? Więc wydaje mi się, że on jest całkiem dobrze respektowany, a to właśnie w połączeniu z tą górną tygodniową, to może dać właśnie potencjał na fajnego longa na górną bandę tego kompozytu, nie?
No tak.
No bo właśnie ten obszar między powiedzmy tymi popytowymi, no to ja bym tak traktował jako takie bardziej, no tak może lepiej sobie odpuścić ten obszar, chyba że będzie coś tam naprawdę spoko wyglądało, no to wtedy ewentualnie, no bo tak dopiero powyżej tej tygodniowej, no to wygląda tak w pełni, tak jakby w pełni była droga otwarta do gdzieś tam do ruchu w górę, nie?
Jasne. Właśnie dlatego się zastanawiałem, bo widzę, że ty masz tutaj, wiesz, poniżej masz czerwoną strefę, a powyżej masz niebieską. I się zastanawiałem, czy te dwie nie powinny być inne.
No bo nie, no bo wiesz co, no bo właśnie tak na to patrzę, że utrzymanie powyżej tej głównej popytowej, później powyżej tej mniejszej, no to jest full long, <laughs> tryb full long, nie? A utrzymanie poniżej tej popytowej głównej, no to gdzieś tam potencjał na granie na tą małą podażową, ta mała podażowa znowu jest wyznaczona, no a znowu zejście poniżej tej małej podażowej, to jest utrzymanie w kolejnym kompozycie, no.
Okej, dobra, rozumiem, okej. I to też ciekawe jest, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że ta niżej właśnie ta 8.5, 8.3 to się też fajnie pokrywa z tym, jak to wygląda też na opcjach, bo tam jest ten 250 poziom.
I jego tam też w miarę dobrze widać, a teraz jest chyba 33, więc akurat wychodzi w punkt na 83, czyli dosyć dobrze się pokrywa z tym kompozytem ostatnim, nie?
No tak, no to fakt. To fakt.
Więc no.
I co jeszcze by tu można było powiedzieć mądrego? <laughs> No ze scenariuszy to w sumie to by było tyle, no bo no bardzo proste scenariusze, no na zasadzie powyżej, znaczy no główny punkt odniesienia to jest ten kompozyt. No i na zasadzie powyżej, poniżej i w jego zakresie mam zamiar to gdzieś tam rozgrywać.
Wiesz co? <laughs> Ja sobie bardzo, <laughs> znaczy to już tak bardziej, bo tutaj się zgodzę z tobą, że to generalnie, jeżeli chodzi o te potencjalne scenariusze i tak dalej, to ja to widzę względnie podobnie, z tym, że trochę inaczej podszedłem do oznaczenia, bo też widzę tą strefę w okolicach 300, to co mówisz, tego kompozytu, tylko bardziej ją dałem neutralną, no i gdzieś tam właśnie podszedłem do tego na zasadzie all clear powyżej tego, wiesz, miesięczno, kwartalno, zeszłotygodniowego, że jak tam uda im się wyjść, to wtedy jest ten potencjał na kontynuację w kierunku właśnie tej górnej bandy gdzieś kompozytu, więc to tam bardziej jest kosmetyka, jeżeli chodzi o jakieś tam oznaczenia tych poziomów, ale <laughs> śmiesznie to wygląda, jak się właśnie spojrzy na ten miesięczny, no bo tu jest ta reakcja po takim dużym strzale, wyhamowali i później jest lekkie osuwanie, otwieramy się luką, spadamy i praktycznie trzymamy się <laughs> poniżej tej górnej bandy na miesięczno, powiedzmy kwartalno, zeszłotygodniowe, więc no nierzadko się widzi aż tak precyzyjne te reakcje, to nie?
No. Nierzadko to nie wiem.
Znaczy nierzadko, w sensie nieczęsto.
No wiele razy się zastanawialiśmy, nie?
<laughs>
No, <laughs> jak te bandy reagują czasami aż tak precyzyjnie, że nie do wiary.
W ogóle ja się mega zdziwiłem w piątek, bo tak naprawdę jak odpaliłem swoje przygotowanie i czytałem, jakie mam maksymalne zakresy dla, wiesz, scenariuszy prowzrostowego i prospadkowego, no to generalnie wyhamowali na ostatniej strefie, którą miałem jako główny cel dla spadków, tam było w okolicach 40 i później podeszli na maksymalny, powiedzmy, główny target jakiś, jeżeli chodzi o prowzrostowy, bo tam właśnie to było te okolice 59, więc szkoda tylko, że się udało z tego wyciągnąć <laughs> jakiś tylko ułamek tego ruchu, nie?
No tak, no bo to się ten. No ja w sumie też tam miałem popytową główną, nie? <laughs> Kurwa, na tym dole, no ale cóż, no.
No właśnie, no właśnie. No dobra, no wydaje mi się, że jeżeli chodzi o ten scenariusz na dzisiaj, to te punkty odniesienia, no kurde, no ciężko jest się z tym spierać. No jest tutaj te okolice 320 wyglądają na istotne, bo tak jak mówisz, że jeżeli się utrzymamy nad, no to jest potencjał, żeby pójść znowu na te szczyty z piątku i sobie to przetestować, zobaczyć, jak to tam będzie wyglądało. Jeżeli się utrzymamy poniżej, to presja prawdopodobnie będzie utrzymywana i możemy zejść niżej. No na pewno sporo Sporo da nam otwarcie. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało, jeżeli chodzi o reakcję na te wydarzenia weekendowe, czy będzie jakieś mocne szarpnięcie, czy nie będzie mocnego szarpnięcia, no bo alternatywą dla tych dwóch rzeczy, o których teraz mówiliśmy, no to jest po prostu gdzieś tam kiszenie się dzisiaj, faktycznie gdzieś poniżej tego punktu odniesienia, poniżej tego 320, zrobienie jakiejś strefy równowagi i może jutro gdzieś tam ruszymy dopiero jak tam powiedzmy już nie będzie tego święta, może obroty będą ok, ale no gdzieś tam może nie będzie powiedzmy dużego kapitału, który mógłby gdzieś tam to pchnąć czy coś, no. Wydaje mi się, że trzeba będzie zobaczyć, jak te pierwsze godziny, czy też pierwsze minuty będą wyglądały. Jeżeli nie będzie jakiegoś mocnej presji do wyjścia, to pewnie będzie trzeba się nastawić na jakieś kiszenie się gdzieś w tym przedziale, który widzimy teraz w overnightie, nie?
No tak, no jeszcze trzeba zauważyć, że generalnie to, no to, co się dzieje tam, no to jeszcze ma swoją kontynuację, więc tam się cały czas dzieje, więc
No tak.
no rynek, znaczy będzie środowisko, które będzie bardzo wrażliwe na gdzieś tam na takie niespodziewane newsy, nie?
No tak, bo to może bardzo szybko eskalować, bo tam z tego, co widziałem, to chyba jakoś ta sytuacja jest opanowana, trudno to nazwać opanowaną, w każdym razie, że tam udało im się to podbijać, to co tam im zajęli, no ale no chyba od samego początku mówili, że oni chyba nie poprzestaną na tym, żeby tylko gdzieś tam to odbić, tylko jakieś tam odwety już były zapowiadane, nie?
No, dokładnie, a gdzieś tam jeszcze Jankesy z lotniskowcami tam do nich zmierzają, więc ciekawe.
No oni zawsze lubią pomagać, nie?
<laughs> No, <laughs> dokładnie. No więc tak jak mówię, może być zmienność, taka z kapelusza wyciągnięta gdzieś tam.
No i jeszcze faktycznie jakby dodać do tego, że to jest czysto teoretycznie dzień wolny, no to przy dużych obrotach i jakby trochę płynność spadła, no to faktycznie ta zmienność może się nieźle rozbujać, gdyby coś walnęło w trakcie sesji, nie?
Byle w naszą stronę.
No, <laughs> dokładnie tak. No dobra, coś jeszcze? Ktoś by coś dorzucił ogólnie? No dobra, no to co, uznajmy, że wiemy, co mamy robić, przed sesją nic nie ma, a tam ogólnie chyba ten tydzień jeszcze w ogóle dosyć mocno obfituje w jakieś przemówienia i tego typu kwestie. Dzisiaj też widziałem, że trzech z Fedu mówi 15, 15, 15 i 19:30, więc ta 15, 15, 15 zobaczymy, czy nie będą chcieli coś tam dorzucić do pieca, nie?
Ciekawe ten, jak długo będą gadać, no bo jak ten 15 po zaczyna, to ciekawe, o której skończy.
No właśnie, mi się wydawało, że miał być też chyba o 15:30, ale widzę, że to jest chyba jutro o 15:30 jest jakiś ziomek. Także jutro też Fed 15, 15:30, więc wesoło się zapowiada, jeżeli chodzi o przemówienia. No dobra, to co? Nie przedłużając, słyszymy się później. Także dzięki i na razie.
Dzięki, cześć.
Dzięki również, narka.